What?
This is small pig. It doesn't look like pig. You sure it's pig?
¿Estás seguro que es chanchito?
Es. Aquí está, está.
She's sure it's pig.
Clarita está, clarita está.
The nose. Look at the nose.
Okay, and what they use it for? The ritual or what?
¿En qué lo usan? What?
Para Sí, ese es para la ritual.
Wygląda to strasznie, zobaczcie.
For this ritual is only used for having lucky money.
80 bolivianos, porque no te voy a dar factura.
Okay. Así.
Zaczynam dzisiaj moją wycieczkę po La Paz. Właśnie spotkałem się z Samuelem, to jest mój znajomy, którego poznałem przez internet, dokładnie przez aplikację Show Me Around. Jeżeli ktoś kiedykolwiek by chciał gdzieś polecieć w odległe miejsce, gdzie nie ma agencji podróżniczych lokalnych lub po prostu chce zaoszczędzić i znaleźć kogoś, kto nie działa dla żadnej agencji, to może sobie wejść na tę aplikację. Także czekamy teraz na autobus. Samuel powiedział, żeby nie brać żadnej taksówki, żadnego Ubera, nie ma co przepłacać, tylko weźmiemy sobie lokalny autobus, wsiądziemy do lokalnego autobusu, w którym jeździ większość mieszkańców. Za 2 boliwiany.
Buen día. Los Pinos, ¿no? Ahí está. Los Pinos. Okay, this is going to save 20-25 minutes because otherwise we have to wait a lot.
Okej. Okej.
No, we can lose.
Wskoczyliśmy do jakiegoś minibusa. Widzę, że są bardzo popularne tutaj minibusy, którymi jeżdżą ludzie do pracy. Raczej tutaj taksówkami mieszkańcy nie jeżdżą.
But this is not taxi.
I know, I know, I know.
Yeah, yeah, bus.
This is very popular type of transport for local people, isn't it?
Yeah, for when you don't have too many time, you use this.
Yeah, you use this.
It's about the problem is it's 1 boliviano more, it's 350, but no more, no more.
Ah, okay. Okay.
Okay.
A więc wsiedliśmy do jakiegoś szybkiego busa.
Szybciej się porusza, kosztuje to jednego boliwiana więcej, ale dojedziemy o 20 minut wcześniej.
Great.
Jesteśmy na wysokości około 4000 metrów obecnie. Samuel mnie przyciągnął tutaj w góry, w Dolinę Księżycową. Nazywa się tak dlatego, że Armstrong kiedyś tu przyjechał, zobaczył to i powiedział, że wyglądają te skały jak na Księżycu. I się utrwaliło, że to jest Dolina Księżycowa. Masakra. Jest upał straszny. A my czekamy na jakiś busik, który jedzie w kierunku miasta. A obecnie wszystkie jadą gdzie indziej, tylko nie do centrum. A jest strasznie gorąco. Kurde, miałem wziąć taksi, ale on się nie zgodził. Mówi, że nie, nie, żeby nie wydawać kasy. O, jest. Idziemy do jakiejś bardzo dobrej restauracji lokalnej, gdzie serwują najlepszą baraninę w Ameryce Południowej podobno. Podobno najlepsza baranina jest w Peru i w Boliwii. Zaraz się okaże. Zatem próbujemy lokalnego dania z baraniny. Ryż, ziemniak gotowany. A to nie mam pojęcia, co to jest. O kurczę, co to jest? Nie wygląda to zbyt apetycznie. A tutaj słynna baranina. Bardzo miękka, bardzo pyszna. Tylko trochę za mało pewnie dla mnie. Będę zamawiał jeszcze raz. Samuel, what is this?
Yeah. Ah, it's a kind of Andean potato called chuño.
Julio?
Chuño.
To jest
Andean potato.
indiański ziemniak.
Andean potato.
Indiański ziemniak Chulio się nazywa.
Black potato called chuño.
Gumiasty. Zobaczcie. This man.
We are about to try a very good lamb here in La Paz City, down South Zone, quite far from downtown, but it's a very good lamb. Lamb is also a very typical dish from Bolivia, and lamb is very good in Bolivia and Peru because of one reason, because Andean countries who has indigenous people living in high altitude, you can find very good lamps over there. That's why lamps in Peru and Bolivia are very good.
Idziemy właśnie na Na market koki, liści koki. To właśnie tutaj lokalni farmerzy przyjeżdżają z liśćmi, z koką, którą uprawiają. I tutaj sprzedają na tym markecie, na tym targu.
Coca Market.
To nie jest miejsce, gdzie można spotkać turystów. Tutaj nie przyjeżdżają turyści. Raczej nawet nie jest to znane miejsce dla turystów. What he say?
We can go inside and purchase, but you cannot record, he says.
Let's give him 5 Boliviano and that's all.
Dice si puede pagar para filmar un poco. Quiere tener una experiencia de filmar, dice, para el país de Polonia.
Polonia, Polonia.
Claro, también.
Give him some change, yeah?
Sí, para vos, dice, te quiere dar. Él te quiere, si quiere, es que quiere filmar, grabar. Solamente quiere.
Un rato, solamente un rato.
Ya. Ya.
Ahí para comprar.
Tak się załatwia sprawy w Boliwii.
Sí, solamente quiere conocer, ¿no?
Nie można nagrywać. Zapłaciłem, już mogę nagrywać. Także zobaczcie, tutaj sprzedają liście, które są wykorzystywane później do produkcji wiadomo czego. Nie mam pojęcia, co to jest. Hello?
¿Cuánto está este?
¿Está? Ah, boliviano.
Ya. ¿Qué se llamaban estas?
Estas son lejías con sabores.
Ah, ya, ya. Ya.
What is this?
¿Qué no? I told him you are only recording voice, not shooting, and they believe. So what I recommend is buying that is the coca candy.
Buy? A, Coca Candy.
It's very
Tutaj są jakieś słodkości z koki. This is sweet?
good. Yes.
Sweet? Ask her if it's sweet.
Sí. ¿Cuáles tienes dulces?
Es dulce. Este es dulce. Todos son dulces con sabores.
Niesamowite miejsce.
Ah, ya.
Nie widziałem w internecie jeszcze takiego czegoś, żeby ktoś nagrywał na targu koki.
Ya.
To są słodycze, coś w rodzaju candy, no tak
Menta. ¿Qué otro?
Canela, maracuyá, naranja, miel, canela.
jak słodycze. Nie wiem, czy on dobrze tłumaczy.
Ah, ya. Ya. Mint, yeah.
Mint.
Maracuyá.
Marakuja. A, czyli w różnych smakach jest to, nie wiem, to wygląda jak trochę jak guma.
Orange, orange, orange.
Orange, marakuja.
Menta.
Dobra, będziemy próbować zaraz. Let me try one now. Or maybe later. Maybe later. Dobra. Mam słodycze, tylko że nie dla dzieci. <laughs> Dla dorosłych. Jest legalne. A jak coś jest legalne, no to można próbować. Także nie krytykujcie mnie. Zobaczcie.
¿Cuánto la libra?
O kurczę, ale ich tu jest. Ja pierdzielę.
Niesamowite.
This is the very best, you know, 38. Better than this side.
This one. The high quality.
This one is the best.
Wow.
Esta es la libra 38, ¿no?
Ja już zakupy zrobiłem, także już nic od nich nie kupię, mogę tylko ponagrywać. Unosi się zapach bardzo dziwny, nie jestem w stanie opisać tego zapachu. Coś niesamowitego. Wszyscy się patrzą, nikt nie wie, o co chodzi. Tylko ochrona wie, że w jakim celu tu jestem. Oni mnie tu widzą pierwszy raz, bo przecież nikt nie powiadamiał ich, że ja tu za chwilę wejdę z kamerą. Zresztą oni nawet nie wiedzą, co ja trzymam w ręku. Tak. Znajduję się właśnie na markecie czarownic. Market znajduje się na jednej z dzielnic La Paz. Po tej stronie mamy kilka sklepów, w których Indianie z And sprzedają różne akcesoria, różne produkty, które są potrzebne do wykonywania różnych czarów czy jakichś tam rytuałów. I też niektórzy odprawiają taki rytuał, że przed wybudowaniem budynku swojego domu, w tym miejscu, gdzie ma powstać budynek, zakopuje się właśnie płód lamy. Słyszałem też o tym, że nie wiem, czy to jest prawda, że także, żeby mieć szczęście, bo to właśnie po to się właśnie zakupuje ten płód lamy, żeby mieć szczęście. Może dlatego, żeby się dom nie zawalił, nie wiem, ale również słyszałem o tym, że niektórzy zakopują zwłoki, żeby mieć jeszcze większe szczęście, zwłoki człowieka. Nie wiem, czy to jest prawda. Wszystko jest możliwe w takich rejonach. Gdzieś tam daleko, w górach, w zacofanych rejonach. Możliwe, że coś takiego się wykonuje. Być może nie zabijają nikogo, tylko po prostu ktoś umrze i może gdzieś tam się jakoś modlitwę się odprawia i się zakopuje zwłoki, a potem się buduje na tym budynek. Cholera wie. To jest kolejny ze sklepów, w którym sprzedają produkty w celach rytualnych. Wejdźmy zatem do środka, zobaczmy, co tutaj jest. Czarownica, standardowo. Różne liście, różne zioła. Wyglądają jak przyprawy do gotowania.
You can get inside and shooting, don't worry.
A to są wszystko prawdziwe lamy nienarodzone. To nie są zabijane lamy, tylko... Chociaż nie wiem, jak oni je tam, nie wiem, czy to z poronień, czy co, cholera wie. To jest straszne, że gdzieś tam daleko w Andach hoduje się lamy tylko w celach rytualnych, w celu poświęcenia tych zwierząt Ku czci boga Pachamama, tak się nazywa Bóg, w którego wierzą Indianie z And, Pachamama. Widać, że ludzie bardzo mocno wierzą w tego Boga. Jeżeli powstają takie sklepy, to znaczy, że jest to bardzo mocno zakorzenione w ich kulturze pewnie od setek lat. W tym sklepie czarownic jest jeszcze lepiej, jeszcze bardziej szokujący sklep.
Y dice, se hace rituales con las calaveras. También, ¿eh? Porque es hasta la gente que tiene
Z tego względu, że zobaczcie, tutaj jeszcze większe lamy,
Ah, no, no, no.
también.
wszystkie zabite do sprzedania, a tutaj mamy prawdziwe czaszki ludzkie.
Creo que se bañan aquí.
To są prawdziwe czaszki ludzkie.
Sí.
This?
Ya, máximo te doy a 600.
So
200 ya te
this is small pig. It doesn't look like pig. You sure it's pig?
¿Estás seguro que es chanchito?
Es. Aquí está, está.
She's sure it's pig.
Clarita está, clarita está.
The nose. Look at the nose.
Okay, and what they use it for? The ritual or what?
¿En qué lo usan el chanchito?
Para Sí, ese es para la ritual.
Ritual.
Esa es para atrás.
Wygląda to strasznie, zobaczcie.
For this ritual is only used for having luck in money. The pig.
Ah, in money. Ah, money.
Yeah, in money.
And people buying this often?
La gente compra frecuentemente la
Sí, llevan, llevan, llevan.
See? Yeah? Zobaczcie.
Este está más clarito.
It doesn't look like a pig. Nie wygląda to jak świnia, zwłaszcza że ma głowę zarośniętą.
No creo que sea no, no,
There is hair.
¿Crees?
It's so
no parece.
Esta es la cara, aquí está la carita.
much hair.
Esta pues mira cómo
Dice hay mucho pelo en el chanchito, dice.
Aquí está, mira, aquí está, mira sus deditos.
A.
Look at the finger.
Bardzo dziwne, dziwne tutaj się rzeczy odbywają.
Aquí está, mira, clarita está. Aquí está, mira, clarita está.
<laughs> Ona chciała mi tutaj sprzedać jakiś...
That is the proof.
A, okej, this is proof.
Tienes que darte cuenta de
To są dowody, że to jest świnia, bo ma racicę. Chciała mi sprzedać jakiś amulet, nie chcę stąd nic, jeszcze pecha będę miał później. No i oczywiście musiało mi się to przytrafić. Kolejka stanęła. Tutaj mój przewodnik mówi, że zdarza się, nie przejmuj się. Ja się pytam, jak często się zdarza? Raz na miesiąc. I akurat dzisiaj mi się to zdarzyło. Wszystko stoi, dlatego że jest bardzo mocny wiatr. Buja mocno. Zobaczcie. I akurat mi się musiało to przydarzyć.
Whatever you want, you could talk, you could speak, like you did in the coca market.
Jestem właśnie na markecie w miejscowości El Alto. To jest miejscowość wysoko w górach, jakieś 4000 metrów nad poziomem morza. Ciężko się oddycha. Nadal nie jestem zaklimatyzowany. Powiem szczerze, że nic tu nie ma ciekawego. Ludzie żyją sobie po prostu, handlują i tyle. Dookoła są fawele. Myślałem, że będą niebezpieczne. Nie widać tutaj żadnego zagrożenia ani nic, po prostu zwykli mieszkańcy. Cholitos ubierają się przed każdą walką w strój ludowy, który kosztuje średnio około, na złotówki około 3000 zł, jest bardzo drogi. Każda kobieta musi sama sobie kupić taki strój, aby móc występować, aby móc walczyć. Te kobiety w ten sposób chcą pokazać, że nie są słabe, że nie są słabsze od mężczyzn, że mężczyźni też powinni je szanować. Dlatego organizują taką imprezę. What's your name?
¿Cuál es tu nombre?
Mi nombre es Ortica Gutiérrez y mi nombre verdadero es Marlene Azucel Vargas Castillo.
And you are from this town?
¿Eres tú de esta ciudad?
Sí, soy
Sí.
Yes, she's
de acá de La Paz, Bolivia.
from La Paz, Bolivia.
How long do you do in the wrestling?
How long have you been wrestling?
¿Verdad?
¿Cuánto tiempo has estado luchando?
Ya son años, son 6 años que ya voy en la lucha.
6 years from until now.
6 years.
Sí.
Have you ever been injured?
¿Has estado alguna vez herida?
Ah, sí, he tenido varias lesiones. Una vez ya mi columna me lastimé, mi muñeca me lastimé.
Yes, even some I have been injured. Even my spine was
Ajá, mi muñeca
Oh my God.
compromised.
igual me lastimé, me fracturé, mi hombro, ahora igual.
My shoulder, my many parts from my body.
Sí.
Okay, and you have one child.
Tú tienes un hijito.
Ah, sí, mi hijita.
And
Mujercita.
Female child.
female. All right. Do you think she will be doing the same when she will grow up?
Ah, ¿tú piensas que tu hijita va a ser como vos? ¿Va a luchar, va a hacer lucha libre en el futuro?
No sabría decirte, es que es un deporte, digamos, que no a muchos les gusta, a otros sí les apasiona, como a mí, ¿no?
I'm not certain. I don't know yet if she will like doing wrestling.
All right. Znajduję się właśnie na cmentarzu, na fawelach na wysokości około 3,5 tysiąca metrów. Jest to cmentarz największy w La Paz. Imponujący.
Weekly.
Jeszcze nigdy nie byłem na takim cmentarzu. Bardzo mi przypomina cmentarze, ten cmentarz przypomina mi cmentarze w Meksyku, też tak samo są budowane.
Za mną znajduje się, nie wiem jak to nawet nazwać, no budynek z grobowcami. Te grobowce były wybudowane dawno temu, 20-30 lat temu, kiedy jeszcze populacja La Paz nie była taka duża i te grobowce są dosyć duże. Natomiast z tej strony zostały wybudowane nowe grobowce, nowe budynki z grobowcami, dużo mniejsze, dlatego że z czasem władze zauważyły, że po prostu brakuje miejsc do chowania ludzi i aby zaoszczędzić na powierzchni, zmniejszyli grobowce. Te grobowce są dużo, dużo mniejsze. W jednym z grobowców znajdują się liście koki, Coca-Cola, krakersy. <laughs> Niesamowite. Rodzina zmarłego na Dzień Zmarłych przynosi różne rzeczy, produkty, które były ulubione osoby zmarłej. W tym miejscu mamy właśnie te liście, mamy Coca-Colę, krakersy, tutaj Coca-Cola, tutaj piwo, obok jest Black Label, whisky, też Coca-Cola. Niesamowita, niesamowita tradycja. Liście koki bardzo często są wkładane do grobowca ze względu na tradycję Indian, dlatego że liście są no, bardzo ważne, liście koki są bardzo ważne dla osób, które pochodzą z Andów, dlatego są wkładane do grobowca bardzo często. Mówi się, że w tej tradycji polega to na tym, że liście, które są włożone do tego grobowca w Dzień Zmarłych, osoba zmarła, dusza osoby zmarłej wychodzi z ciała zmarłego i spożywa te liście. Znajduję się właśnie przed najcięższym i najdziwniejszym więzieniem w Ameryce Południowej. Więzienie San Pedro. To tutaj siedzą najgroźniejsi przestępcy, pedofile, mordercy, gwałciciele, członkowie gangów narkotykowych. Więzienie jest o tyle dziwne, że w środku zarządzają nim tylko i wyłącznie więźniowie. Strażnicy zazwyczaj nie wchodzą do środka, pilnują tylko na zewnątrz, aby nikt nie uciekł. Dzisiaj odwiedzę to więzienie po kilkumiesięcznych staraniach.
Więzienie San Pedro jest najbardziej niezwykłym więzieniem na świecie. Prawdziwe państwo w państwie. Są tu sklepy, restauracje, a nawet laboratorium kokainowe. Jest tu produkowana kokaina na użytek więźniów oraz do sprzedaży na zewnątrz. Więzieniem zarządzają najstarsi więźniowie, tak zwani delegaci. To oni wymierzają kary za złamanie więziennych zasad. Najbardziej szokującym faktem jest to, że wielu więźniów żyje za kratami wraz ze swoimi rodzinami.
W tym samym miejscu, gdzie wyroki odsiadują pedofile i gwałciciele, mieszka ponad 500 dzieci. W ciągu ostatnich kilkunastu lat w więzieniu kilkukrotnie zostało zgwałcone lub zabite jakieś dziecko. W 2013 roku ujawniono, że 12-letnia dziewczynka zaszła w ciążę. Niestety do tej pory nic się nie zmieniło w San Pedro.
Znajduję się właśnie w więzieniu San Pedro, w jednym z pomieszczeń, w którym jest tutaj około 85 więźniów, mordercy, gwałciciele. Sytuacja jest tu straszna, naprawdę jestem wstrząśnięty to, co zobaczyłem. Pozwolili mi nagrać tutaj minutę dosłownie. Wyszedłem właśnie z więzienia San Pedro. Tutaj jest właśnie wejście, tym wejściem wszedłem wraz z pracownikiem tego więzienia, który w ramach dobrej woli poświęcił godzinę, żeby mnie tam zabrać, oprowadzić. Opowiem krótko, jak to wyglądało. Tutaj za tym wejściem jest taki hall, gdzie sprawdzają każdego. Kto co przynosi, trzeba podać jakiś dokument, oni spisują, kim jesteś i tak dalej. Potem jest brama, otwierają bramę. Wszedłem do środka i tam jest dziedziniec, mnóstwo więźniów tam stało. Patrzyli zaciekawieni, kto to przychodzi. Kupiłem w sklepie trochę takich drobnych rzeczy, pasty do zębów, szampony i tak dalej, żeby dać tam kilku osobom. No jak tylko wszedłem z tymi reklamówkami, to każdy już na mnie, żebym dał, normalnie jak dzieci z Afryki. Poszliśmy dalej, obok, po schodach na górę. Ten pracownik zabrał mnie tam na górę, nie wiem nawet jak on się nazywa. I uzgodniliśmy tam szczegóły, co, gdzie chcę zobaczyć. Opisał mi, jak wygląda więzienie. Mianowicie jest kilka pawilonów. Każdy pawilon to jest miejsce, gdzie są więźniowie w zależności od tego, jakie przestępstwo dokonali. W jednym pawilonie są mordercy, w innym pawilonie są narkomani, jeszcze w innym są osoby najbiedniejsze, które nie mają żadnej pomocy z zewnątrz. I jeszcze jest pawilon dla szczególnie niebezpiecznych. Jest odosobniony. No oczywiście, powiedziałem, że chcę zobaczyć ten pawilon dla niebezpiecznych. W związku z tym zabrał jeszcze dwóch innych ludzi, w razie czego jakby no, coś by się tam zaczęło dziać. Mało tego, zabrał dwóch więźniów, tylko że zaufanych więźniów, którzy współpracują z administracją. No i poszliśmy tam. Po wejściu do tego pawilonu byłem wstrząśnięty. Po pierwsze, myślałem, że są cele pozamykane i będę widział za kratami po prostu więźniów. Okazało się, że wszystkie cele są pootwierane, tylko pawilon jest zamknięty i każdy po korytarzu chodzi jak chce. Zobaczyli mnie, I ludzie się zaczęli schodzić, więźniowie różni, zaciekawieni, kto to, co to i tak dalej, jeszcze z reklamówkami, każdy chciał zajrzeć, co w tej reklamówce jest. Ja mówię temu gościowi, co mnie tam przyprowadził, czy mogę nagrać film z nimi, z tymi więźniami, podpytać kilka rzeczy, zdjęcie jakieś zrobić i tak dalej. Powiedział, że jeżeli się zgodzą, to tak. I powiedziałem, że im dam wtedy te wszystkie rzeczy, które kupiłem w sklepie na zewnątrz. Weszliśmy do jednego pomieszczenia, w którym było około 100 osób. Pomieszczenie, podejrzewam, że miało gdzieś 40 metrów. Były w sumie dwa pomieszczenia obok siebie. Czyli 50 w jednym, 50 w drugim. Weszliśmy tam do środka. Normalnie straszny widok. Ci ludzie wyglądali na, nie dość, że większość to naćpana, narkomani i tak dalej. Inni w ogóle, no, nawet nie da się tego opisać. Śmierdziało strasznie w środku. Każdy na mnie patrzył jak, nie wiem, na jakiś łakomy kąsek. Ale zachowywali się dosyć przyjaźnie. Śmieli się, witali się i tak dalej. Później mnie zaprowadził do takiego pomieszczenia, w którym była cela zamknięta i w celi, w tych drzwiach było okienko. Przez to okienko wyglądało kilku gości. Powiedział, że to są najbardziej niebezpieczni ze wszystkich z więzienia. Seryjni mordercy. Postanowiłem im dać kilka szamponów i kilka past do zębów. Stoi. Can you ask him why he is all the time here with the gun?
Ah, ya, oficial, me da curiosidad, es de un país muy lejano. ¿Por qué están siempre armados en esta parte de la entrada? Dice mi amigo. Por las fugas, ¿no? Due to the some prisoners were trying to leave the...
All right. Did you ever have to shoot?
¿Alguna vez tú tuviste que disparar a alguien intentando escapar de la cárcel? Hace años, pero por la parte de atrás intentaron escapar, dice. Ah, from no, from years ago, from the rear side of the prison, some prisoners wanted to escape.
What?
I got to shoot with my machine gun.
Did you kill? Did you kill him?
Le tuviste que matar al No, well, he said that that time I was not so. I didn't kill the prisoner.
All right.
Niestety, pomimo zapewnień dyrektora więzienia, w ostatniej chwili zmienił zdanie i zabronił mi nagrywać kamerą. No cóż, nie udało się tutaj, to może uda podczas innej podróży. A tymczasem kończę moją podróż po Boliwii i lecę do Kolumbii. W kolejnym nagraniu zobaczycie Medellin, w którym spotkam się osobiście z siostrą Pabla Escobara. Także zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału.